Ostatnio odwiedziliśmy wegetariańską kawiarnię Alahamora z Katowic. Miejsce inspirowane najbardziej znanym czarodziejem Harrym Potterem. Wygląd i dopracowanie szczegółów robi tutaj wrażenie. A, no i dla chętnych jest możliwość ulokowania się w magicznej szafie. My padliśmy, jak to zobaczyliśmy. W menu mnogość eliksirów dla wszystkich czarodziejów oraz inne napoje, nawet dla mugoli coś się znajdzie. Zjecie tutaj też wypiekane na miejscu bajgle na słono i słodko oraz ciasta. My na początek zamówiliśmy rozgrzewającą zupę dyniową z jesiennej wkładki. Następnie bajgle, te przyszły świeże i ciepłe, bajgiel półkrwi z humusem, burakiem i fetą oraz bajgiel tajemnic z brytyjską pastą cheddar, słonecznikiem i ananasem. Potem przyszedł bajgiel na słodko Alahamora z kremem Oreo i watą cukrową, pyszny i mocno ciasteczkowy oraz ciasto leśny mech, które zniknęło u nas w parę minut. Pycha. Patrzcie na to, tak serwowane wino. Alahamora to fajne miejsce dla wszystkich, każdy poczuje tutaj nutę magii. My sprawdziliśmy, gorąco polecamy.